Potwór z Loch Ness tak naprawdę nie pochodzi ze Szkocji. Okazuje się, że to prawdziwe stworzenie żyło w lodowatych wodach Antarktydy około 70 milionów lat temu. W 2019 roku naukowcy odkryli skamieniałości ogromnego prehistorycznego gada morskiego, który wyglądał bardzo podobnie do istoty opisywanej przez ludzi jako Nessie. Ta bestia była przerażająca. Mierzyła 11 metrów długości i miała masywną, podobną do żyrafy szyję. Ważyła około 15 ton, czyli mniej więcej tyle co trzy słonie. Następny na naszej liście ogromnych zwierząt jest pingwin. Wiem, pingwiny nie kojarzą nam się z gigantycznymi gabarytami, ale naukowcy właśnie odkryli stworzenie, które ich zdaniem może być największym pingwinem w historii. Kumimanu fordycei. Uważa się, że te gigantyczne ptaki krążyły po terenach dzisiejszej Nowej Zelandii około 55 milionów lat temu i były ogromne. Ich waga przekraczała 150 kg. To jakieś 5 razy więcej niż pingwiny cesarskie, które są uważane za największych żyjących obecnie przedstawicieli tej rodziny zwierząt. Zamieńmy teraz masywne stworzenia na coś znacznie mniejszego. Oto małpa człekokształtna, która żyła około 12 milionów lat temu na terenie dzisiejszych Niemiec. Jest wyjątkowa, nie znamy bowiem mniejszej małpy człekokształtnej w historii. Aż trudno w to uwierzyć. Te pradawne ssaki ważyły ledwie 10 kg. Zasadniczo nie były większe od ekstremalnie grubego kota. Jeśli uważacie, że małe stworzenia nie są straszne, pewnie zmienicie opinię po kontakcie z tą elektryczno-niebieską tarantulą. Ten nowo odkryty gatunek z tajlandzkich lasów namorzynowych ma nieziemski elektryczno-niebieski kolor, ale jego żywy odcień nie bierze się z pigmentu. W istocie odpowiada za niego unikalna struktura włosia, która odbija światło niebieskie, sprawiając, że wygląda jak istota nie z tej ziemi. Kontynuujemy naszą podróż, tym razem nurkując w mroźne, czarne jak smoła głębiny. Na głębokości ponad 600 metrów w Morzu Andamańskim naukowcy znaleźli nowy gatunek rekina ducha, któremu nadali nazwę Chimaera supapae. Wygląda jak z horroru. Ma smukłe, blade ciało, falbanki przypominające pióra i duże, przerażające oczy. Jednak te rekiny duchy nie są tak naprawdę rekinami. Są z nimi spokrewnione. Opuściły rodzinę około 400 milionów lat temu. Dobra wiadomość jest taka, że nie napędza wam zbytniego stracha, ponieważ są tylko trochę większe niż karton po butach. A teraz, kiedy już pewnie myślicie, że nie da się znaleźć dziwniejszych stworzeń, natknęliśmy się na tego prehistorycznego płaza z terenów dzisiejszej Brazylii. To nowo odkryte krokodylopodobne stworzenie żyło w okresie Triasu ponad 240 milionów lat temu. Długie na 3 metry ciało wieńczyła potężna szczęka przypominająca tę współczesnego aligatora. Ta bestia przetrwała, ale ewoluowała, przystosowała się do najcięższych warunków, jakie panowały na naszej planecie.
W zeszłym roku naukowcy przeczesywali nocą gęsty amazoński las deszczowy i znaleźli dziwaczne pomarańczowe pająki, które wyglądały, jakby nosiły czarne buty. Zespół wkrótce doszedł do wniosku, że to nowy gatunek z rodziny spachaczowatych. Cecha charakterystyczna tych pająków, gdy siedzą na roślinach, rozkładają nogi na boki, no i przeważnie są duże. Czy wiecie, że niektóre nowe gatunki są nazywane na cześć celebrytów? Na przykład ikona Hollywood Harrison Ford ma teraz swojego własnego węża. Odkryty w Peru gatunek T. Harrison Fordi honoruje aktora znanego z roli Indiany Jonesa, archeologa z notorycznym lękiem przed wężami. W przeciwieństwie do groźnych pełzających stworzeń z filmu, ten nowy gatunek jest dość skromnych rozmiarów, mierzy około 40 cm długości. Jest też Rampholeon princeae. Mały, nowy gatunek kameleona pigmejskiego z Tanzanii, który został nazwany na cześć amerykańskiego rapera i poety Prince'a Ia. Otrzymał to wyróżnienie ze względu na swoje zaangażowanie na rzecz podnoszenia świadomości w sprawie środowiska naturalnego. Innym sławnym imiennikiem jest wąż DiCaprio, pożerający ślimaki, który wałęsa się w krzewach panamskich lasów. S. Irmelin DiCaprioae ma około 38 cm długości i spędza noce na liściach palm, gdzie poszukuje ślimaków. Jego okrągłe oczy wyglądają jak żarzące się węgle i mogą być nieco przerażające, ale ogólnie rzecz biorąc stworzenie to jest bardzo wyluzowane. Nawet gdy czuje zagrożenie, nie gryzie, po prostu zwija się wokół głowy i wydziela naprawdę nieprzyjemny zapach. Teraz coś bardziej złowieszczego, oto Venomius Tom Hardy. Brzmi znajomo? Dokładnie tak. Ten nowy gatunek pająka został nazwany na cześć Toma Hardy'ego, który wcielił się w niesławną postać Venoma z Marvela. A wszystko dlatego, że czarne plamy na odwłoku pająka przypominały badaczom słynnego antybohatera. Większość przedstawicieli tego gatunku znaleziono w Australii pod osłoną nocy, gdy siedziały w swoich misternych sieciach na zalesionych obszarach w pobliżu wybrzeża. Kiedy są niepokojone, często chowają się w wyściełanych jedwabiem zagłębieniach w gałęziach drzew. Mamy też coś dla fanów Władcy Pierścieni. W rozległych i ciepłych wodach Amazonki naukowcy odkryli właśnie nowy gatunek paku. Ryba ta jest krewniaczką przerażającej piranii, która ma zęby podobne do ludzkich, a jej dieta opiera się na roślinach. Nazwano ją Myloplus sauron, z uwagi na odważny pionowy czarny znak na boku, który przypominał badaczom symbol ognistego oka Saurona, zła wcielonego z sagi Tolkiena. Chwila. To opalona kapibara czy dziki pies? Właściwie to ani jedno, ani drugie. To nowo odkryty jeleń karłowaty. To maleńkie stworzenie, mniej więcej wielkości psa rasy Basset Hound, przemierza lasy Peru. Połączenie dużych oczu, krępego ciała i krótkich nóg sprawia, że to zwierzę jest po prostu niesamowicie urocze.
I tym samym stanowi całkowite przeciwieństwo tego, z czym spotkamy się teraz. To dziwaczne stworzenie może przypominać tak zwaną bestię o pięciu zębach, prehistorycznego ssaka przypominającego skunksa. Skamieniałości znalezione w chilijskiej Patagonii wykazały, że żył w epoce dinozaurów jakieś 72 miliony lat temu. Odkrycie to jest kolejnym dowodem, że ssaki żyły w tej części Ameryki Południowej znacznie wcześniej niż sądziliśmy. Przenosząc się z lasów Ameryki Południowej na pustynię Australii, natrafiamy na jaszczurkę piaskową znaną jako Ctenophorus tiacalpa. Ze swoim piaskowym kolorem i długim, chudym ciałem wygląda, jakby mogła zagrać w filmie Duna bez charakteryzacji. Została odkryta w zeszłym roku i idealnie wtapia się w gorące piaski wielkiej pustyni Wiktorii w południowej Australii. Przez ponad 10 lat pewne wielkookie stworzenie skutecznie ukrywało się przed naukowcami, którzy zapuszczali się w góry południowo-zachodnich Chin, ale w końcu dała się złapać. W 2023 roku zespół uczonych w końcu zdołał sfotografować 7 żab, które nie pasowały do żadnego znanego gatunku. Są teraz znane jako żaby Leishan. To gatunek, który dorasta do około 5 cm długości i ma małe wypustki na swoim trawiasto-zielonym ciele. U wybrzeży Chile znaleziono niedawno górę podwodną niemal czterokrotnie wyższą od Burdż Kalify. Takie góry są zwykle domem dla pięknych form życia, choćby pradawnych koralowców. Ale ta chilijska góra jest również gościnna dla stworzenia znanego jako latający potwór spaghetti. Jest to rzadki gatunek kałamarnicy z długimi makaronowymi mackami, które sprawiają, że wygląda jak podwodny makaron. Łącznie z mackami to dziwne stworzenie może mieć ponad 40 metrów długości. Niedawno naukowcy nurkowali w zimnych wodach Półwyspu Antarktycznego i początkowo byli pewni, że natknęli się na jedną z głębinowych ryb, ale było w niej coś niezwykłego. Okazało się, że miała dwa ciemniejsze pionowe pasy wzdłuż smukłego ciała. Wtedy zdali sobie sprawę, że mają do czynienia z nowym gatunkiem ryby z rodziny wężorowatych. Od dziwacznych stworzeń morskich do rozkosznych. W 2012 roku lokalni mieszkańcy nurkowali w pobliżu wyspy Kume w Japonii i znaleźli szkieletową pandę morską. Ta głębinowa osobliwość szybko podbiła serca ludzi, ponieważ jej czarne plamki faktycznie przypominają oczy i uszy pandy. Przynajmniej jeśli ma się dobrą wyobraźnię. To niezwykłe stworzenie filtruje wodę, aby złapać pożywienie i jest kolejnym przypomnieniem o cudach, jakie dzieją się w oceanie.